Witaj! Wojny i śmierć są iluzjami stwarzanymi przez wibracje ego. Wspaniałe wiadomości. Też tak uważam. Wibracje ego stworzyły u każdego człowieka struktury. Owe struktury są połączone ze sobą na całej planecie. Każda struktura u człowieka stwarza iluzję w jego życiu. Żeby nie powtarzać często negatywnych słów jak problemy, konflikty, choroby, wojny, nazywam to wszystko po prostu jednym słowem iluzje. Negatywne słowa wzmacniają ego struktury. Dlatego staram się tego unikać. Jak człowiek śpi w czasie snu i przeżywa negatywne zdarzenia, iluzje, to odczuwa to jako rzeczywistość. Tam we śnie może przeżywać konflikty, problemy, iluzje, wojny, a nawet swoją własną śmierć. To są iluzje. Jak się przebudzi, sądzi człowiek, że to był tylko sen, a teraz jest w rzeczywistości. Przeżył wojnę, przeżył swoją śmierć, ale uważa, odczuwa i rozumie w tej iluzji, że to był tylko sen. Nie odbiera tego jako rzeczywistość. W zasadzie, jak się człowiek przebudzi, znajduje się w podobnym stanie jak w czasie snu. Jest to też pewien stan świadomości, którego można nazwać iluzją. Dlatego wojny, konflikty, które ludzie przeżywają w tym stanie rzeczywistości, który sądzą są, jest rzeczywisty, są także tylko iluzjami.
Śmierć człowieka jest także iluzją. Życie jest wieczne. Ludzie zmieniają tylko swoje ciało. Człowiek bez struktury ego nie ma, nie odczuwa żadnych negatywnych uczuć, które mają związek z, z iluzjami albo ze śmiercią. To jest oczywiście też iluzja, ale ludziom jest troszeczkę trudno, jak są w stanie iluzji, <laughs> uświadomić sobie, że śmierć nie egzystuje. Dlatego jest wiele emocji związanych z odchodzeniem człowieka z tej rzeczywistości po prostu tylko do innej. Zawsze jak coś myślisz, mówisz, rozmawiasz, piszesz, wszystko jest to o tobie. Jeżeli to są pozytywne myśli i słowa, opisują, kim naprawdę jesteś. Reszta pokazuje, jak skonstruowana jest twoja struktura ego. To jest bardzo ważne wiedzieć. Nie rozmawiaj o problemach, gdyż to wzmacnia twoją strukturę ego. Każde negatywne słowo wzmocni twoją ego strukturę. Z początku może być troszeczkę trudno tego nie robić, ale to jest proces, tak jak dziecko uczy się chodzić. Za jakiś czas nie będziesz tego robić. I w ten sposób możesz doprowadzać aktywnie do osłabiania twojej ego struktury, która stwarza w twoim życiu masę różnych iluzji. Dostaję dużo pytań i ludzie ujawniają swoje emocje w słowach, które dotyczą wojen i śmierci. Dlatego jeszcze raz chcę powiedzieć, wojny są iluzjami. Ludzie odczuwają to, odbierają i przeżywają z silnymi emocjami, gdyż odczuwają to jako rzeczywistość, ale są w specjalnym stanie świadomości, tak jak we śnie. Dlatego chcę robić to porównanie. We śnie człowiekowi też się wydaje, że to, co przeżywa, dzieje się naprawdę.
Ale wystarczy tylko przesunięcie do innej rzeczywistości. Jak się człowiek przebudzi, jest to troszeczkę inny stan świadomości, ale jest w dalszym ciągu iluzją stwarzaną przez strukturę ego. Porównaj to i zastanów się, jak to jest. Co człowiek odczuwa, jak śpi, co odczuwa w tej rzeczywistości. Ludzie odczuwają wszystko, że to dzieje się naprawdę. Ale tak nie jest. Dlatego, jeżeli struktury ego ulegną upadkowi, przestają stwarzać iluzje, to znaczy konflikty, problemy, wojny i odczucie u człowieka, że istnieje śmierć. Wtedy następuje przesunięcie do innego wymiaru egzystencji, do wymiaru rzeczywistości. Dlatego człowiek po osłabieniu ego struktury nie odczuwa negatywnych uczuć. Widzi, odbiera rzeczywistość, w której inni ludzie też egzystują w zupełnie inny sposób. Nie odczuwa nic negatywnego, nie widzi nic w negatywny sposób i w jego życiu przestają się manifestować negatywne iluzje. Czuję, że potrzebuję tu użyć słowa problemy, żeby móc dotrzeć z tym, co chcę do każdego człowieka. Jeżeli twoja struktura, która stwarza iluzję, ulegnie upadkowi, to nie będzie iluzji, ponieważ iluzje, stwarzanie iluzji oznacza stwarzanie problemów, więc nie będzie problemów na żadnych poziomach twojego życia. Ani w pracy, ani w relacjach, ani ze zdrowiem, żadnych. To jest proces, który toczy się sukcesywnie. Tu mamy odpowiedź, dlaczego przez tyle tysięcy lat ludzie nie mogą rozwiązać na tej planecie problemów. Bo to jest tak jak we śnie. Żaden człowiek, jak się zbudzi, nie mówi, że przeżywałem problem, konflikt, byłem na wojnie. I teraz muszę to rozwiązać i roz- będę się starać to rozwiązać. Prawda? Nikt nawet tak nie myśli, nikt tego nie robi. Ale jak się człowiek przebudzi i znajdzie się w tej rzeczywistości, która też jest iluzją, Nagle stara się rozwiązywać problemy, konflikty, choroby, wojny, kłótnie, scysje, iluzje, które tak jak we śnie nie egzystują. Dlatego ludzie nigdy nie mogli tego rozwiązać, bo tak jak we śnie nie można rozwiązać to, co się działo we śnie, bo to nie egzystuje. Tak samo nie można rozwiązywać, rozwiązać tego, co się dzieje, jak człowiek się obudzi, gdyż to jest też pewien stan iluzji i to w zasadzie nie egzystuje. Dlatego jak przestają egzystować struktury ego, które stwarzają iluzje, to przestaną egzystować problemy na tej planecie. To, co najlepsze, jest przed wszystkimi ludźmi. Życzę wszystkiego najlepszego.